Konsekwencje i skutki działania piramid finansowych. Rana w społeczeństwie. Konsekwencje działania piramid finansowych są dalekosiężne i niszczące. To znacznie więcej niż tylko utrata pieniędzy. Dla tysięcy ludzi to prawdziwa tragedia.
Na poziomie indywidualnym poszkodowani często tracą całe oszczędności życia. To prowadzi do zadłużenia, bankructwa, a nierzadko utraty domów i majątku. Problemy finansowe przekładają się też na rozpad rodzin, konflikty, stres, a nawet mogą skutkować pogorszeniem stanu zdrowia. Ludzie wpadają w depresję, tracą zaufanie do innych, a nawet do samego siebie.
Ale skutki są odczuwalne także w szerszym kontekście. Piramidy finansowe osłabiają zaufanie społeczne do legalnych instytucji finansowych i inwestycyjnych. Kiedy ludzie są oszukiwani przez rzekome firmy inwestycyjne, zaczynają podchodzić z dużą rezerwą do banków, funduszy inwestycyjnych czy doradców finansowych, nawet tych uczciwych i rzetelnych.
Ich funkcjonowanie negatywnie wpływa również na stabilność całego rynku finansowego, zwłaszcza gdy obejmuje dużą liczbę osób i znaczące sumy pieniędzy. W przypadku większych afer tego typu konieczna staje się interwencja państwa, co pochłania ogromne zasoby publiczne na postępowania sądowe, dochodzenia, próby odzyskania środków i pomoc dla poszkodowanych.
Zjawisko piramid finansowych może także poważnie wpłynąć na reputację całego sektora inwestycyjnego w kraju. Długofalowo piramidy finansowe utrudniają rozwój zdrowych mechanizmów rynkowych i efektywnej edukacji finansowej społeczeństwa. Ludzie, raz sparzeni, stają się nieufni, co z kolei hamuje innowacje i rozwój legalnych, bezpiecznych form inwestowania. To błędne koło, które szkodzi wszystkim.